Nagrywam dzisiaj w mokrych włosach, dlatego że dosłownie trzy minuty temu spaliłem suszarkę. I nie jest to określenie młodych ludzi na palenie śmiesznych papierosów. Dosłownie spaliłem suszarkę. Suszarka do włosów, lokówko suszarka. Dwa i pół tysiąca za suszarkę? Dobra, popracuję nad tym później. Nazywam się Adam Wawrzyński. Mam kilkanaście lat doświadczenia w oglądaniu głupot w internecie. Jestem ich koneserem. Koneserem głupot w internecie. A teraz przechodzimy do tego, co żeście nadesłali. Shorty jeansowe M trzydzieści osiem, turkusowe, H and M, bardzo dobry, pięć złotych. Zdjęcie. To wygląda jak screen z jakiejś gry post-apo, jak, jak z, po prostu jak z Fallouta, ale w niektórych miejscach nasz piękny kraj wygląda właśnie w ten sposób i dla niektórych jest to widok z okna. Strasznie smutne. Nie są to może shorty jeansowe, może jest to po prostu wołanie o pomoc. Wyciągnijcie mnie stąd, uratujcie mnie. Roamer Rockshell Mark pięć, coś tam, tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych, taki sikor. Jaka cena by była ostateczna do kupna, a jaka cena by była ostateczna do zapłaty? To zależy, ile by pan chciał. To zależy, ile by pan dał. Niech pan określi cenę do sprzedaży konkretnie. Niech pan określi cenę do zakupu konkretnie. I tak cały dzień, k***a, mogą siedzieć. No ale co, targowanie się to jest po prostu gra w szachy. To jest napięta gra psychologiczna. To jest sprawdzenie, kto pierwszy pęknie. Tutaj, jak widać, panowie pewnie do tej pory wymieniają się wiadomościami, dokładnie w tym guście. Siema, mam fotę do internetowych handlarzy. Nie malujemy tylko ścian.
I started painting houses. Myself.
To jest Irlandczyk Scorsese, tylko że w polskiej wersji. Zaufalibyście temu człowiekowi w kwestii robienia remontu swojego mieszkania? Ja tak, dobrze mu z oczu patrzy.
I started painting houses.
Drobne naprawy, remonty, nikt ich nie chce zrobić. Drobne prace, nikt ich nie może, nie chce, nie umie zrobić. Firmy, mąż, żona, syn, córka, inni. Przykry fakt? Ja to zrobię. Wzbudzam zaufanie już po pierwszym kontakcie. Wypróbuj mnie, nie szukaj dalej, szkoda czasu. Nikt tego nie zrobi lepiej, jeśli w ogóle ewentualnie się podejmie. Są zaległe rzeczy, artykuły do zamontowania, które wydają ci się jako praca zbyt błahe, by zawracać nimi komuś głowę i z tego powodu są odkładane na później, kiedyś i tym podobne. To chyba inny człowiek niż ten. Z jakiegoś powodu dostałem właśnie te dwa ogłoszenia od jednej osoby, ale temu człowiekowi też dobrze z oczu patrzy. Kolejny raz, to jest polska wersja takiego programu, który kiedyś był na Discovery, Brudna Robota. To jest ten sam człowiek. O raju, ale bym pooglądał stare Discovery. Oglądanie w dzieciństwie Discovery wkładam do mojej teczki z najlepszymi wspomnieniami z dzieciństwa.
Nazywam się Mike Rowe, a to jest moja praca.
Brudna robota. A.
Tu sprawa jest czysta.
Wow.
Trzeba brać wszystko na zimno, uwijając się jak w ukropie.
Kurde, pamiętam, był taki odcinek, że Mike Rowe był szambonurkiem w jednym odcinku. Strasznie obrzydliwe rzeczy tam były pokazywane.
Należy uważać, by nie paść z wycieńczenia. I na pewno nie wolno kręcić nosem.
Wiecie co, ja też wykonuję brudną robotę, ja też mam ciężko. Przeglądanie tych screenów, czytanie od was tego wszystkiego, to nie jest łatwe zadanie. Ja też mam bardzo trudną pracę, okej? Najbardziej uczciwy kupujący do internetowych handlarzy. Komputer Ryzen trzy, osiem gigabajtów RAM, coś tam dalej, nie widzimy tego, osiemset złotych, całkiem dobra cena jak za komputer. Cześć, bo tak patrzyłem ostatnio na statystyki tego komputera i nawet nie zauważyłem, że całkiem dobre ma komponenty. Wydaje mi się trochę tanio te osiemset za niego, bo jak patrzyłem na ceny na necie, to te same pojedyncze komponenty sporo kosztowały. Mogę ci dorzucić czterysta złotych do niego. Co? To się nie zdarza. Ale już nieaktualne. To ja kupiłem, tylko chodziło mi, że tanio zapłaciłem i ci mogę dorzucić cztery stówy. A, what? Co za człowiek? Nie no, okej, jak tak, to spoko. No to jutro, jak chcesz, możemy się zgadać. Ale wyczuł. Już chcę więcej. No dobra, ale jak obie strony mają się poczuć lepiej, w sumie to jest zajebiste. Okej, nie jestem w stanie wam zagwarantować, że na przykład ja zachowałbym się w ten sam sposób, ale jest to bardzo urocze. Oby więcej ludzi tego typu na świecie. Hej, możliwe, że znalazłam coś do handlarzy. Mój chłopak patrzył na Switche na Allegro i tu opinia sprzedawcy. dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jedna gwiazdka, konsola nie ma wbudowanych gier. Wszystkie trzeba kupować albo sieciowo, albo w postaci kartridża. Ceny podobne jak na przykład do Xboxa. No kurwa, no oczywiście, że tak. Bateria strasznie słaba, trzy godziny grania, brak języka polskiego. Bardzo łatwo na przykład w Minecraft poprzestawiać funkcję przyciskom i wówczas jest problem z odwróceniem tego z powodu braku znajomości słownictwa używanego w grze. Obdarowany siedmiolatek nie pała zbytnim entuzjazmem względem tej konsoli. Zniechęca go krótki czas grania oraz obcy język i związany z tym problem z samodzielnym rozwiązywaniem trudności. Pomaga jedynie przywrócenie ustawień fabrycznych. Cena jest zbyt wysoka do jakości, jaką przedstawia konsola. Maksymalnie, w mojej ocenie, warta jest czterysta złotych. Nie kupiłabym drugi raz. Nie polecę. Nawet dłuższa podróż, bateria nie wystarczy. Zakup oceniam jako nietrafiony. To z czym jest problem? Z konsolą, której ewidentnie nie rozumiesz? Konsola nie ma wbudowanych gier. Czy być może z tobą? Problem z odwróceniem tego z powodu braku znajomości słownictwa używanego w grze. To ponownie z czym jest problem? Z grą czy z tobą? Kurwa, ten przykład tak mnie niesamowicie denerwuje. Bo tu już nawet nie chodzi o tą konkretną konsolę, ale po prostu o ten typ myślenia. O mój Boże. Aha, kupiłam produkt, który nie jest taki, jak sobie wymyśliłam, że jest w mojej głowie. Ma inną cenę niż sobie wymyśliłam w mojej głowie. Według mnie dokładna cena tego produktu to czterysta złotych powinna być. Nie rozumiem słownictwa w grze i po prostu, no, nie po to to kupuję, żeby się uczyć czegoś, tak? O kur... Spadaj na drzewo, człowieku. Krucji, dostałam bana za nieodpisanie. Buty Ekoskóra rozmiar trzydzieści dziewięć, polecam, sto czterdzieści dziewięć złotych, sto trzydzieści, ban. <laughs> Ale o co chodzi? Zdecydował, tak? Słuchaj, ja tu rozdaję karty, tak? sto trzydzieści złotych ma być. Masz pięć sekund, żeby się na to zgodzić. Ban. Co za despota. Moje ulubione rodzaje pytań. Wszystko w rozmiarze M. Topy na ramionczka po piętnaście złotych, bluzki po dziesięć złotych, sukienka trzydzieści, spódniczka dziesięć, sprzedaję przez Vinted lub O L X. Jula. Jaki rozmiar?
No nie wiem, nie wiem jaki rozmiar. Jezus, co się dzieje z tymi ludźmi? Spódniczka Matka Boska Witraże Jezus, pięćdziesiąt pięć złotych, tego typu. I teraz już nie wiem, czy noszenie takiej spódniczki, czy to jest coś chrześcijańskiego, czy na odwrót. Co stałoby się, gdyby wejść w czymś takim do kościoła? Dostajesz wtedy propsy, czy nie dostajesz? O przedmiocie, w takiej miniówie nikt was z kościoła nie wygoni. Bardzo dobry stan, rozmiar M. Jaki rozmiar? Hej, właśnie napisałem do faceta w sprawie samochodu i rezerwacji i zdałem sobie sprawę, jak bardzo głupie było moje pytanie. Cadillac C T S trzy dwa, dwieście koni, skóry, manual, hack, coś tam, sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, wygląda w ten sposób. Możecie się mu przyjrzeć, właśnie tak wygląda. Szyby są, koła są, czyli dobrze. Dzień dobry, mam trochę głupie pytanie, ale czy można zarezerwować ten samochód na około pół roku? W styczniu kończę osiemnaście lat i chcę kupić własny samochód, który będzie się wyróżniał na tle innych. Jeśli pan, pani się zgodzi, to już mam przygotowane pieniądze. To proszę przelać pieniądze za wóz i będzie czekał. Nie ma możliwości dać je za te pół roku? Chciałbym go jeszcze obejrzeć. Z rowerka spadłeś? Ktoś ma pół roku czekać na kasę bez żadnej gwarancji. <laughs> Dobra, stary. Tak, to było. <laughs> To było trochę głupie, to było trochę niedorzeczne, ale podoba mi się ta refleksja. Zdałem sobie sprawę, jak bardzo głupie było moje pytanie. Wszyscy robimy głupie rzeczy. Ważne, żeby zdawać sobie z tego sprawę i rozwijać się jako człowiek. Ja na przykład w swoim życiu zrobiłem mnóstwo głupich rzeczy. Bardzo dużo głupich rzeczy zrobiłem. To są te sytuacje, które randomowo przypominają ci się przed zaśnięciem, albo kiedy bierzesz prysznic. Jedną z takich sytuacji, która mnie prześladuje, jest to, jak byliśmy z rodziną nad morzem. To był mój pierwszy wyjazd nad morze w życiu. Miałem kilka lat, bardzo małym dzieciakiem byłem. No i idziemy z moim rodzeństwem ciotecznym i tam chyba z tatą, z wujkiem, coś takiego, to, po takim moście. No i po drugiej stronie mostu idzie jakaś tam osoba dorosła i prowadzi na wózku inwalidzkim e, inną osobę dorosłą. Ale to właśnie nie był chyba jakiś taki typowy wózek inwalidzki. Nie wiem, nie wyglądał typowo. W każdym razie wzbudziło to moją ciekawość, patrzę na drugą stronę ulicy, no i zaczynam się tak dziwić i na głos mówię, haha, taki duży, a w wózku jeździ. Nawet teraz mnie coś zakuło, jak to powiedziałem. Wszyscy z mojej rodziny, z którymi szedłem, po prostu przewrócili <laughs> oczami i zareagowali jakoś w stylu, no, no to żeś ładnie powiedział. <laughs> Jakoś w ogóle nie mogłem się odnaleźć w tej sytuacji, w sensie w ogóle nie rozumiałem, że palnąłem coś głupiego. Może byłem po prostu głupim dzieckiem. <laughs> Dzieci ogólnie potrafią być niezłymi skurwynami. Czasami nieintencjonalnie, to jest zrozumiałe, ale czasami też intencjonalnie i to jest nawet bardziej przerażające. Szanowny Fanggottenie, mam ciekawy materiał na internetowych handlarzy. Ironią losu jest to, że akurat oglądałem właśnie twój odcinek z tej serii, więc chyba jakaś klątwa na mnie przeszła. Tak, już ustaliliśmy w ogóle, że handlarze są trochę nawiedzeni. Także oglądacie na własną odpowiedzialność, a fajnie jakby ludzie byli świadomi mniej oczywistych skamów. Long story short, szukam obecnie kawalerki w Warszawie. Współczuję. Sprawy mieszkaniowe to jest po prostu jeden wielki pryszcz na dupie. Natknąłem się na ofertę jak z bajki. Czynsz całkowity tysiąc osiemset złotych z mediami na Ochocie praktycznie obok centrum. No ale jak widać było za pięknie. Jak akcja się rozwinie, to dam znać o rozwoju sytuacji. Pozdrawiam z całą rodzinką. Całuję rączki.
Wolałbym nie. Dzień dobry pani, piszę w sprawie oferty kawalerki na Ochocie w Warszawie. Czy cena całkowita za miesiąc to tysiąc osiemset, jak jest tam napisane? Ile wynosi kaucja? Jaki jest dokładny adres? Jaki jest jego aktualny stan? Jak wygląda kwestia kosztów za media? Również czy byłaby opcja umówić się w ten weekend na obejrzenie tego mieszkania? Jeżeli woli się pani skontaktować telefonicznie, to po szesnastej jestem dostępny. Pozdrawiam, Franciszek. Dzień dobry. Płatność wynosi tysiąc osiemset złotych miesięcznie. Cena ta obejmuje czynsz, wodę, prąd, ogrzewanie, internet. Okej. Połowa dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. tysiąc osiemset za mieszkanie blisko centrum, ze wszystkim. To jest albo oferta życia, albo, albo obvious scam. Kaucja zwrotna tysiąc złotych, gdzie zazwyczaj jednak jest to kwota, która odpowiada wysokości kwoty miesięcznego czynszu. Jestem właścicielką. Umowa może być podpisana na czas określony z możliwością przedłużenia, z miesięcznym okresem wypowiedzenia umowy. Dobra, fantastycznie. Zostaje tylko kwestia obejrzenia kawalerki przed podpisaniem umowy. Czy jest możliwość umówienia się na oglądanie w ten weekend? I pytanie, bo oferta zniknęła z O L X. Czy nadal to mieszkanie jest aktualne? No kurde, jeszcze wszystko w wysokim standardzie. To śmierdzi na kilometr. Wiadomo, co do estetyki, to ma się tam zawsze jakieś swoje różne preferencje, ale jest tutaj ewidentnie jakiś wyższy standard. Zresztą ogólnie to mieszkanie jest po prostu estetyczne, fajne. Niestety nie będę mogła pokazać mieszkania, ponieważ mieszkam za granicą. Mhm, i tylko ja mam klucze. Chcę znaleźć lokatorów z wyprzedzeniem tak, aby móc przylecieć na jeden dzień, przekazać klucze i polecieć z powrotem, więc jeśli podoba ci się moje mieszkanie, możesz je zarezerwować dla siebie. Ale gówno prawda. To nie jest tak, że to jest kompletnie unikalna sytuacja. Bardzo często się zdarza, że osoby, które mieszkają za granicą, chcą wynająć mieszkanie w Polsce i można, jest po prostu tysiąc możliwych rozwiązań, jak to zrobić. A sprawy mieszkaniowe to nie jest kupno butów. To jest jednak większa kwota, większa sprawa. Nie wiem, można wysłać klucze przyjacielowi zaufanemu albo komuś z rodziny. No come on, co za bullshit. Rozumiem sytuację, na zdjęciach wygląda świetnie, ale ze swojego doświadczenia wolę sprawdzić internetowe oferty na żywo, rozumie pani. Z chęcią wstępnie zarezerwuję to mieszkanie. W najbliższym czasie dam pani znać odnośnie kwestii podpisania umowy i wprowadzenia się, bo muszę jeszcze rozwiązać sytuację z zatrudnieniem. Oczywiście zanim byśmy tę umowę podpisali, to bym szybko przejrzał mieszkanie tylko w celu zweryfikowania, czy wyglądowo i stanem nie odbiega znacząco od zdjęć. Rozumie pani. Z góry dziękuję bardzo za informację, jesteśmy w kontakcie. Jeszcze czy tylko mogłaby mi pani przesłać tylko wzór ewentualnej umowy? Możemy podpisać umowę już teraz. Umieszczę nasze dane w umowie, podpiszę ją i prześlę plik. Następnie wyślesz zaliczkę jako gwarancję, że nie znajdziesz innego mieszkania. Jak tylko otrzymam zaliczkę, kupię bilety na dziewiątego czerwca. Ale bullshit, ale bullshit, to po prostu śmierdzi skamem na kilometr. Człowieku, jak można się zdecydować na mieszkanie, kiedy nawet jeszcze fizycznie się go nie widziało? Czy ono w ogóle stoi? Czy to jest faktycznie to mieszkanie? Czy nie wiem, w mieszkaniu nie ma trującego grzyba, jak to było w handlarzach, omawialiśmy jedną, jedną sytuację. Podpisanie umowy razem z czynszem i zaliczką to na miejscu, jak już zobaczę mieszkanie. Na razie chcę zobaczyć wzór umowy, żeby klarownie wiedzieć, na czym stoję. Tak jak mówię, mieszkanie bardzo ma korzystną ofertę dla mnie, ale niczego w ciemno nie będę podpisywał ani wpłacał. No właśnie. Zawsze jak zastanawiam się nad tym, czy ludzie się na takie rzeczy łapią, to niestety intuicja podpowiada mi, że może nie jest to wielki odsetek, ale no niestety, po prostu osoby się nacinają na takie rzeczy. Dlatego, drodzy widzowie, nawet niech przez myśl nie przychodzą wam takie rzeczy, żeby w ogóle podpisywać coś w ciemno, przelewać jakieś pieniądze w ciemno. Macie wszystko przeanalizować, przejrzeć umowy, dopytywać, zmieniać ewentualnie umowę, jeżeli macie jakieś uwagi, to znaczy zasugerować zmiany.
Okej, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że bawiliście się świetnie, tak jak ja. Jeżeli macie jakieś swoje historie, to oczywiście je podsyłajcie, najlepiej na Instagrama, po prostu stamtąd mi najłatwiej jest je y, wyciągnąć, zescreenować i tak dalej. A, jeszcze tutaj ważny komunikat dla tych wszystkich ludzi, którzy podsyłają mi screeny i potem krzyczą, że wysłali, ale ja nie wyświetliłem albo nie odpisałem. Słuchajcie, dostaję dużo tych screenów. Dziękuję za nie wszystkie oczywiście. I po prostu to wygląda w ten sposób, że żebyście wy widzieli, że ja wyświetliłem waszą wiadomość, musiałbym zaakceptować waszą wiadomość ręcznie. No ale tak jak mówiłem, często to się mija z celem, bo dostaję tego bardzo dużo, a normalnie mam dostęp do tych wszystkich wiadomości. Mogę je odczytać, pomimo tego, że nie widzicie, że jest odczytane. I z reguły wszystko, co piszecie do mnie na Instagramie, odczytuję, nawet jeżeli tego nie widzicie. Także jeszcze raz bardzo wam dziękuję za screenshoty, podsyłajcie je na Instagrama i możecie też proponować jakieś tematy na odcinki. Wszystko to oczywiście czytam. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pa, pa!